Witajcie, tutaj Fleszu ponownie. Dzisiaj będzie kolejny odcinek kursu szachowego. Opowiem o podstawowych zasadach gry w debiucie. W ogóle, co to jest debiut? Debiut, albo inaczej otwarcie, jest to kilka do kilkunastu początkowych posunięć, czyli w określony sposób zaczynamy partię i wielu początkujących szachistów nie wie, jak to zrobić, co, co jest dobre. Istnieją takie trzy podstawowe zasady gry w debiucie. Pierwsze to jest walka o centrum. Co to jest centrum? Centrum to generalnie to są te cztery pola, które zaznaczyłem na zielono. Czasami jeszcze się mm, mówi o centrum rozszerzonym, czyli to, to są tutaj kolejne te dwa. Dlaczego centrum generalnie jest tak ważne? Zaraz Wam pokażę. Dlatego, że centrum figury stają się bardziej efektywne. Czy sobie zadacie pytanie, ale jak to? No przecież figura to figura. Ale okazuje się, że nie. Patrzcie, hmm, powiedzmy sobie, stawimy pozycję określoną. Zaraz niech będzie na przykład skoczek. Niech będzie taka pozycja. Teraz policzymy sobie, jeżeli skoczek stoi w centrum, ile on kontroluje pól. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem pól. Teraz postawimy tego samego skoczka na bandzie. Zobaczymy, ile pól kontroluje. jeden, dwa, trzy, cztery. Jeszcze postawimy skoczka w rogu. Się okazuje, że on kontroluje tylko dwa pola. W związku z tym tutaj jako przykład dałem figurę skoczka. Ona jest dosyć taka jakby wymowna, ale jakby tutaj to zastosowanie ma praktycznie do każdej figury. I to jest jeden z głównych powodów, dlaczego walczymy o centrum. Dlatego, że nasze figury ustawione w tym centrum będą bardziej efektywne i też będą mogły w sposób bardziej efektywny zaatakować formację przeciwnika. Teraz w jaki sposób na przykład walczy się o to centrum? Bardzo takim ciekawym sposobem jest prowadzenie pionów po to, żeby to centrum kontrolowały. I teraz Bardzo często zaczynamy partię na przykład ruchem sprzed króla. Dlaczego? Dlaczego tak? Zresztą polecam ten sposób dla początkujących. Teraz ten ruch takim pionkiem spełnia kilka funkcji. Po pierwsze, umieszczamy sobie piona w centrum. On stoi na takim centralnym polu. Po drugie, kontroluje, że zaznaczę innym, innym kolorem. O, kontroluje ten pionek te dwa pola. One są pod biciem. Po trzecie, otwiera drogę dla gońca, dla hetmana. Dlatego taki, taki ruch jest bardzo dobry w celu rozpoczęcia partii. Nie jest to oczywiście jedyna możliwość, natomiast bardzo polecam w ten sposób rozpoczynać początkującym. Bardzo często też właśnie czarne zaczynają E siedem, pięć pionkiem i ten ruch spełnia dokładnie te same funkcje. Też umieszcza pionka w centrum, stopuje pionka białych przed dalszym poruszaniem się. Tutaj bierze pod kontrolę te pola i otwiera drogę dla gońca hetmana. Drugą taką zasadą gry w debiucie jest szybki i celowy rozwój figur. Co, co to znaczy? To znaczy, żeby wprowadzać jak najszybciej figury do gry, nie wykonywać jakichś zbędnych ruchów pionkami, jeżeli, jeżeli nie musimy, szczególnie pionkami bandowymi. Na przykład bardzo dobrym ruchem w tej pozycji jest skoczek F trzy. Dlaczego? Po pierwsze, wyprowadzamy figurę, po drugie, atakujemy pionka i zmuszamy czarne do obrony tego pionka. Czarne bardzo często właśnie skoczek C sześć odpowiadają, by też figurę wyprowadzić i obronić jednocześnie pionka. Bardzo, y, polecam tutaj w pierwszej kolejności wyprowadzać figury lekkie, to znaczy skoczki i gońce. Nie wprowadzamy na samym początku gry hetmana do akcji z uwagi na to, że hetman może być atakowany, no i może gdzieś powiedzmy się zawieruszyć i zostać zbity. Ewentualnie poprzez atak na hetmana można zdobywać tempa do rozwoju figur. Na przykład w jaki sposób? Zaraz Wam pokażę.
Powiedzmy, że białe rozpoczęły E cztery, czarne D pięć, białe zbiły, czarne odbiły i skoczek atakuje hetmana. I teraz hetman gdzieś musi odejść, powiedzmy, że odchodzi na A pięć i białe mogą sobie zagrać powiedzmy D cztery, kontrolują tutaj pola, tak, centrum tym pionkiem otwierają sobie drogę dla jednego gońca, dla drugiego mają otwartą, mają wyprowadzonego skoczka, także w taki, z tego powodu raczej unikamy na samym początku wprowadzenia do gry hetmana. Hetman jest najbardziej cenną figurą, możemy go w takiej sytuacji dosyć łatwo stracić. Co to znaczy, co to znaczy celowy rozwój figur? To znaczy, żeby te figury coś konkretnego robiły. Tak jak pokazałem, tak jak pokazałem wcześniej tą pozycję. I ruch skoczek F trzy atakuje tego piona. Czarne, czarne bronią. No i teraz na przykład gdybyśmy, nie wiem, ruszyli się skoczkiem na A trzy, ten skoczek stojąc tutaj na bandzie mało robi, nie spełnia postulatu walki o centrum. Ale jeżeli ten skoczek by na przykład szedł tutaj na C trzy, to już atakuje tak jedno pole w centrum, broni pionka w centrum, on już spełnia jakąś pożyteczną funkcję. W związku z tym to jest jakby drugi postulat, szybki i celowy rozwój figur. Unikamy ruchu dwa razy tą samą figurą. Oczywiście czasami istnieją takie warianty, kiedy możemy albo nawet musimy to zrobić. Natomiast y, jeśli jesteście początkującymi szachistami, y, starajcie się unikać tego. Na początku najlepiej, jeżeli każdy ruch wprowadza do walki nowe siły, tak? Czy najlepiej, jeśli to są figury. Trzecim w ogóle takim postulatem, który odnosi się do gry w debiucie, jest bezpieczeństwo króla. Powiedzmy, że czarne grają symetrycznie, białe wprowadzają gońca zgodnie z tym, żeby te figury rozwijać, czarne też. No i białe wykonują roszadę, tak? Król tutaj za tymi pionkami jest ładnie zabezpieczony, w tej chwili nie można go zaatakować. No i czarne powiedzmy zagrają symetrycznie. Dokładnie obie strony tutaj Takie postulaty odnośnie szybkiego wprowadzenia figur do gry, zabezpieczenia króla, walki o centrum wprowadziły i te trzy zasady zostały zachowane. Także w takim dużym skrócie przedstawiłem no, takie trzy najważniejsze tutaj zasady dotyczące początka, początku partii. Dałbym Wam jeszcze jedną radę, to znaczy wielu początkujących szachistów uczy się debiutów na pamięć. Odradzam tego, ponieważ w początkowym okresie nauki są o wiele ważniejsze rzeczy. Jest to nauka na przykład końcówek, nauka taktyki, tak? Jeśli rozwiązujecie dużo zadań taktycznych, to bardzo zwiększycie swoją siłę gry na samym początku i polecam czas na trening właśnie przeznaczyć tutaj w tym kierunku. Natomiast uczenie się debiutów na pamięć nie spowoduje, że będziecie wiedzieli, po co dane posunięcie wykonujecie, bo to jest jakby najważniejsze. Na, na samym początku przyjmijcie jako najważniejszą zasadę, żeby stosować się do tych trzech jakby wytycznych odnośnie gry w debiucie, o których wspomniałem, czyli walka o centrum, szybki i celowy rozwój figur i bezpieczeństwo króla. To tyle. Także jeśli film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam też na swój kanał Twitch. Czasami streamuję tam swoje rozgrywki szachowe. Także link do kanału Twitch znajdziecie również w opisie filmu. Także dzięki i pozdrawiam.